Dzień doberek w nowym vlogu, witajcie. Mamy sobotę, słuchajcie, i mamy paskudną sobotę. Już Wam wyjaśniam, tylko Was sobie tutaj postawię, bo będę sobie za chwilę robiła herbatę, bo chcę Wam o czymś opowiedzieć. Dobra, mamy paskudną sobotę, słuchajcie. Dzisiaj w nocy padał deszcz, teraz od rana padał śnieg, później śnieg z deszczem, teraz nie wiadomo co pada, coś obrzydliwie mokrego, coś właśnie między śniegiem a deszczem i jest pogoda fatalna. Ja dzisiaj mam taką alergię od tego właśnie, od tego deszczu, że oczy łzawią, z nosa się leje, także no niestety uroki mokrej pogody. Ale nie o tym, słuchajcie, jest sobota. Moi panowie właśnie pojechali do fryzjera. Ja zostałam w domu, dlatego że troszeczkę ogarniam i też chciałam z wami sobie pogadać <laughs> w spokoju. Także zaraz sobie zrobię herbatkę i wam wszystko opowiem. W międzyczasie tak sobie szykuję. Kupiłam dzisiaj rano pieczarki. Zaraz będę je też myła, bo tak myślałam, co dzisiaj na sobotnią kolację zrobić, bo już naprawdę nie mam pomysłów. I tak wymyśliliśmy, że zrobimy zapiekanki. Kupiłam bułeczki i właśnie zrobię, podsmażę pieczarki z cebulką i na to właśnie, na te bułeczki wyłożę pieczarki, potem jakaś szyneczka, ser i zapiekę w piekarniku i będzie fajna kolacja. Także taki jest plan na dzisiejszą kolację. Zupa jest brokułowa, którą wczoraj specjalnie gotowałam, żeby dzisiaj chłopaki przed fryzjerem zjedli. No i potem będzie drugie danie, także coś tam się, wiecie, ogarnie. Także taka sytuacja. Zobaczymy, jak nam ten dzień minie, ale na pewno bardzo tak, wiecie, sennie, bo jest paskudna pogoda. Także ja już sobie nastawiam wodę na herbatkę i pójdę z Wami do biurka, żeby Wam o czymś opowiedzieć. No dobra, herbatkę już mam, tutaj mi się parzy, więc sobie ją odstawię na bok. I co Wam chciałam powiedzieć? Od kilku tam vlogów zapowiadam Wam, że będą jakieś zmiany na YouTubie u mnie. No i co w związku z tym? Więc chciałabym o tym porozmawiać. Słuchajcie, do tej pory mogliście zauważyć, że filmiki pojawiały się 3 razy w tygodniu, w poniedziałek, środy i piątki. Czasem tam w jakichś wyjątkowych okolicznościach nie było jednego vloga, ale to raczej były 3 w tygodniu i to mówię, wyjątkowa sytuacja.
Nawet u mnie na kanale, jak się wejdzie na kanał, na tej głównej stronie było, że nowe wideo właśnie w poniedziałki, środy i piątki. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale zmieniłam to, że teraz jest napis nowe wideo dla Ciebie, ale już nie ma tych konkretnych dni. Dlaczego? Ano dlatego, że będę się starała, żeby nadal te filmiki były regularnie i żeby się pojawiały, ale zmiana może nastąpić taka, że po pierwsze nie wiem, czy będą 3 w tygodniu, a druga zmiana taka, że nie wiem, w jakie dni tygodnia one będą się pojawiały. Ja oczywiście będę Was informować, w jakie dni będą filmiki, będziecie mieli to na Instagramie, będę wrzucać w karcie posty na YouTubie, czyli dawna społeczność, także będziecie informowani. No i też właśnie po to zachęcam do subskrybowania kanału, żebyście otrzymywali powiadomienia też o nowym filmiku. Jak tylko wciśniecie dzwoneczek, to będziecie mieć powiadomienie, więc to jest wygodne. Natomiast chcę, żeby filmiki były regularne i zobaczę, jaki mi się tutaj, oho, ktoś się już skrada, jaki mi się uda wypracować tutaj system, w jakie dni tygodnia one będą. Być może to będzie nieregularnie, że raz będzie, nie wiem, w poniedziałek, środa, piątek, a raz będzie poniedziałek i czwartek. Nie wiem, jak to będzie. No i skąd właśnie taka niewiadoma? Ano stąd, że słuchajcie, zmiana troszeczkę u nas nastąpi, zmiana, że tak powiem, w życiu, a za tym idzie zmiana na YouTubie. O jaką zmianę chodzi? Zaczynam, słuchajcie, nową pracę. Także będzie to zmiana, będzie to inaczej niż dotychczas. Jest to praca nowa, będę, wiecie, musiała, nie tak jak do tej pory, że sobie tam, wiecie, kombinowałam i różne tak udogadniałam wszystko. Natomiast teraz trzeba będzie się przyzwyczaić do nowych warunków troszeczkę i będzie mniej czasu, dlatego że to będzie też praca, wiecie, zdalna częściowo, będzie, wiecie, wszystko tak jak powinno być, tak jak ja lubię. Natomiast wiadomo, nowe miejsce, nowi ludzie, nowe obowiązki, wszystko nowe i pewnych rzeczy trzeba się nauczyć, wejść w to, tak? Więc na pewno pierwsze takie tygodnie będą, myślę, z biura, dlatego że no, trzeba się zapoznać z tym wszystkim. Później jak najbardziej będzie praca zdalna, Ale to też, wiecie, na troszeczkę innych zasadach. Bardzo się cieszę na tą zmianę i ekscytuję. Nie ukrywam, że troszeczkę się stresuję, bo zmieni nam się tryb życia, bo przedtem było jednak inaczej. No i tak, jak Wy będziecie oglądać ten filmik, to ja już będę po pierwszych dniach tej nowej pracy, więc zobaczymy, jak to będzie. Natomiast będzie też, no mówię, z czasem będę też pracować zdalnie, więc już na dojazd tego czasu nie będę traciła. Mało tego, słuchajcie, pierwsze miesiące mojej pracy będą takie zakręcone, dlatego że w tej nowej pracy będzie tak, że ja będę dojeżdżała do innego miasta przez pierwsze, nie wiem, 3-4 miesiące, jeszcze tego dokładnie nie wiem. Natomiast później docelowo już będę pracowała w Łodzi, ale na razie będę dojeżdżać, więc no stąd ta moja niewiadoma, jeśli chodzi o YouTube, bo nie wiem, ile mi to czasu zajmie. Wiecie, a tu jeszcze rodzina, dzieci, na zajęcia dodatkowe trzeba wozić. Musieliśmy ustalić cały plan po prostu przeorganizowania wszystkiego. No i tak to wiecie, bardzo duża zmiana to jest dla nas właśnie i zobaczymy, jak to będzie. Ja nie zamierzam rezygnować <clears throat> z YouTube'a. Będę nagrywała, będę starała się, żeby filmy były regularnie, tylko no mówię, na początku może być tak, że będą 2 w tygodniu. Jak będą 3, no to super, tak? Natomiast może być tak, że będą 2. Ja nie wiem, jak ja to ogarnę na początku z tymi dojazdami, o to chodzi. I zobaczymy, jak to będzie, ale będę Was na pewno informować. Co jeszcze Wam chciałam powiedzieć, to to, że ja nigdy nie łączyłam YouTube'a z pracą zawodową. Nigdy na YouTubie nie wypowiadałam się na temat mojej pracy, gdzie pracuję, czym się zajmuję, na jakim stanowisku. Nigdy tego nie łączyłam i tak zostanie. Jedyne, co będziecie słyszeć, to nie wiem, że idę do pracy, bo przed pracą coś, nie wiem, nagram, albo po pracy, że wróciłam, ale nie będę Wam opowiadać, gdzie pracuję, w jakiej firmie, na jakim stanowisku. Nie, do tej pory tego nie robiłam i teraz też nie będę. Nie chcę łączyć po prostu pracy zawodowej z YouTube'em. Nie czuję takiej potrzeby, absolutnie, bo moja praca kompletnie nie jest związana z YouTube'em, z mediami i z takimi rzeczami. Więc tutaj nie pytajcie nawet o to, bo nie będę odpowiadać na takie pytania. Jeżeli chcecie, ciekawi Was, nie wiem, temat zmiany pracy, nie wiem, skąd pomysł na zmianę pracy, na nową pracę, na, nie wiem, takie rzeczy, to jak najbardziej odpowiem Wam. Jeżeli chcecie, nie wiem, zapytać, bo od dawna też, bo tak jak ja przez kilkanaście lat pracowałam w jednej firmie, I teraz nagle <laughs> taka zmiana, więc jeżeli też taką macie wieloletnią pracę i myślicie nad zmianą i chcielibyście zapytać właśnie, jak wygląda teraz, nie wiem, rekrutacja, to wszystko, no to jak najbardziej mogę na takie pytania odpowiadać, natomiast stricte na temat mojej pracy nie będę opowiadała. Po pierwsze dlatego, że nie chcę, po drugie dlatego, że też nie mogę. <laughs> Więc tak to będzie wyglądało, ale jeżeli macie takie, wiecie, nie dotyczące stricte mojego stanowiska, mojej firmy, mojej pracy pytania, to jak najbardziej mogę odpowiadać, czy to w komentarzach, czy możemy nagrać sobie nawet na osobny filmik na to, bo dla mnie to też był stres, słuchajcie, <clears throat> bo ja szukałam pracy ostatni raz 15 lat temu, <laughs> więc to były troszkę inne czasy, inaczej się tej pracy, znaczy może nie to, że się inaczej szukało, ale wtedy było bardzo trudno o tą pracę i brało się co dawali tak naprawdę. A teraz to troszeczkę mam wrażenie, że inaczej wygląda. W ogóle sam przebieg rozmów kwalifikacyjnych inaczej to wszystko się odbywało niż teraz. Więc no, jeżeli ciekawi Was to, bo nie wiem, chcecie jakiejś zmiany też, to tutaj możemy sobie porozmawiać na ten temat. Także kochani, no stąd zmiany będą na YouTubie takie, że właśnie może jakaś nieregularność się wkraść na kanał i może być o ten jeden film mniej. Zobaczymy, jak to ogarnę. Myślę, że jak już wpadnę w tą nową rutynę, w to wszystko i jakby zaklimatyzuję się w nowym miejscu i z tymi dojazdami przede wszystkim, bo ja nigdy nie dojeżdżałam <laughs> tak do pracy. To nie jest jakoś daleko, ale wiecie, no, zanim się człowiek wydobędzie z tej Łodzi, korki są rano, po południu, to wiecie, różnie to bywa, zobaczymy. Ale myślę, że będzie dobrze. Jak ja się tylko tam zaklimatyzuję, jakoś ogarnę wszystko, to myślę, że wrócimy do regularności, będzie całkiem fajnie. Ja się cieszę na zmiany. Zawsze zmiany uważam, że są na lepsze. Po to się robi te zmiany, żeby było lepiej, bo wiadomo, że nikt nie zmienia pracy, nikt nie szuka pracy po to, żeby było gorzej, tylko po to, żeby było lepiej. Więc no zobaczymy. Dla nas będzie troszeczkę to rewolucją teraz przy tej zmianie, ale myślę, że ogarniemy. Do tej pory ogarnialiśmy trochę na innych zasadach, ale myślę, że teraz po prostu troszkę więcej organizacji trzeba wprowadzić wszystkim domownikom i będzie dobrze. Także zmiany w życiu, zmiany na YouTubie. Mam nadzieję, że YouTube jakoś bardzo tego nie odczuje, że Wy tego nie odczujecie, ale tak jak mówię. Także zobaczymy, jak to będzie.
Mam już parę pomysłów, jak to ogarnąć, jak te filmy nagrywać, w jaki sposób, no bo wiadomo, to będzie takie, wiecie, chwila przed pracą, chwila po pracy tak naprawdę, ale zobaczymy. Wiecie, ja też jeszcze po pracy będę <laughs> woziła dzieci na zajęcia dodatkowe, tak jak do tej pory to było, więc tak, tylko musimy tutaj też zmianę, tu też zmiana nastąpi, bo do tej pory ja jeździłam z Juliankiem, teraz ja z Juliankiem nie będę jeździła, tylko ze Stasiem, dlatego że ja nie zdążę dojechać do Łodzi, żeby z Julianem pojechać na te zajęcia, bo on ma wcześniej. Więc tutaj też musieliśmy pozmieniać troszeczkę grafiki <laughs> wożenia dzieci. No ale jakoś to będzie. Także taka zmiana. Słuchajcie, trzymajcie za mnie kciuki. Ja trzymam za Was też, jeżeli macie jakąś nową pracę, zmieniacie albo coś gdzieś, gdzie jesteście zupełnie nowi w nowym miejscu i próbujecie się tam zaklimatyzować. Życzę Wam powodzenia. Wy życzcie mnie i będzie dobrze. Słuchajcie, jeszcze mi się przypomniało, że nie powiedziałam Wam o jednej rzeczy a propos zmian na kanale, że ostatnio opublikowałam nowe jakby zasady wsparcia. Nie wiem, czy zauważyliście, na wielu kanałach jest taka zakładka też wsparcie, czy wesprzyj, coś takiego. I ja też zmieniłam tam różne rzeczy, różne progi i tam takie rzeczy, więc możecie sobie zerknąć. Zachęcam bardzo. Nic zobowiązującego, natomiast jeżeli macie ochotę wesprzeć mój kanał do dalszego rozwoju, no to będzie mi bardzo miło. Tam są opisane profity, benefity, przywileje, jak zwał, tak zwał, ale do każdego są 3 progi i tam są te profity dla osoby wspierającej opisane, także możecie sobie zerknąć, zobaczyć z czystej ciekawości. Także o tym zapomniałam Wam powiedzieć, bo to też zmieniłam ostatnio na kanale, poza tym głównym, na głównej stronie tą zmianą, że w jakie dni jest, w jakie dni publikuję vlogi, tak jeszcze właśnie to zmieniłam, ale też dopiero wczoraj to opublikowałam, dlatego że czekałam na akceptację tego, więc musiałam, wiecie, chwilę się wstrzymać, żeby Wam o tym powiedzieć. Dobra, idę robić obiad, bo niedługo moi panowie przyjadą, także idę robić mięsko, które wczoraj, słuchajcie, zamarynowałam. Widzieliście je we vlogu, wy widzieliście tego vloga pewnie 2 dni wcześniej, ale to jest dzień po dniu, ja nagrywam. Więc ten zamarynowany schab będę teraz podsmażać i będę szykować drugie danie.
Dobra, przyszłam jeszcze do kuchni, bo chciałam Wam coś pokazać. I a propos właśnie moich ostatnich zakupów z Temu, pewnie nie wiem, czy się domyślaliście, czy nie, ale właśnie ten termosik na zupkę, kubek termiczny, to wszystko właśnie po to, że jak będę dojeżdżać do tego biura, to żebym sobie tam miała, wiecie, ciepłe picie na drogę, zupkę sobie w pracy mogła odgrzać i tak to. Wcześniej jak pracowałam w biurze, też tak robiłam. Wiadomo, jak się zdalnie pracuje, no to tego się nie robi w domu, się odgrzeje, ale właśnie jak jeździłam do biura, to też brałam ze sobą jedzenie, mieliśmy kuchnię i mogliśmy się tam odgrzewać i wszystko ogarniać. Dobra, ale nie o tym. Chciałam Wam pokazać, byłam dzisiaj w Biedronce. <clears throat> No i tak sobie myślę, bo jeszcze nie wiem, jak to tam w tej nowej pracy będzie, <clears throat> bo jak nagrywam ten filmik, to jeszcze nie zaczęłam, natomiast jak Wy go będziecie oglądać, to ja już będę tam pracować, już kilka dni. Ale wygląda sytuacja tak, że kupiłam sobie kawę do pracy, nie? Bo kawę, herbatę, tam takie rzeczy, nie? Bo nie wiem, czy tam będzie, czy nie będzie, no jak będzie, no to zostawię w domu i tyle. Ale słuchajcie, chodziłam, od jakiegoś czasu chciałam do domu w ogóle sobie kupić, bo wiecie, ja piję kawę z ekspresu w domu, ale czasem mam ochotę taką wrócić do dawnych czasów, jak nie miałam ekspresu i piłam taką kawę rozpuszczalną Jacobs, tą krema taką, wiecie, nie tą w granulkach, tylko taką sproszkowaną. Bo ona jest taka dla mnie delikatniejsza niż ta w granulkach i mi bardziej smakuje. No i tak sobie tak chodzę i ta kawa w tym dużym opakowaniu kosztuje ponad 30 zł, 33 w Biedronce i tak wiecie, i tak sobie chodziłam, a mówię, dobra, mam jeszcze jakąś tam w domu, nie śpieszy mi się, mówię sobie poczekam, jak mi się ta skończy, nie? Mówię, akurat może jakaś promocja <laughs> będzie, coś tam sobie kupię taniej, nie? W ogóle kawa jest strasznie droga, słuchajcie. No i dzisiaj jestem w tej Biedronce i tak zerkam, bo za każdy raz zerkam na tą kawę. No i jest Jacobs w promocji, słuchajcie. No i gdybym nie chodziła, bo robię na co dzień zakupy w Biedronce, to bym nie wiedziała i się po prostu, słuchajcie, nabrała. Ale jak w normalnej cenie zawsze ta kawa kosztuje 33 zł, tak dzisiaj była w promocji i było tak, 38,99 przekreślone, gdzie nigdy tyle nie kosztowała, i cena promocyjna 33,99. Mówię, no chyba kpina jakaś po prostu, nie? No jak ktoś nie wie, nie kupuje, nie chodzi codziennie tam praktycznie do tej Biedronki, no to wiecie, to myśli, że faktycznie to jest promocja, no ale kurczę, ona w cenie regularnej 33 zł kosztuje cały czas, nie? Ja mówię, no nie. I się wkurzyłam, mówię, nie, nie kupię takiego oszukaństwa.
No i wzięłam sobie na spróbowanie. Nie wiem, nigdy w życiu nie piłam tej kawy, ale zaciekawiła mnie. Kupiłam tą taką biedronkową, chyba ona jest biedronkowa, taką Cafe d'Or. I słuchajcie, tylko to jest mniejsze opakowanie, no bo stwierdziłam, że no nie piłam jej nigdy, to nie będę dużego brała, bo nie wiem, czy mi będzie smakowała. Ale ona jest właśnie taka też kremowa, taka ta sproszkowana. I słuchajcie, ona jest o smaku orzechowym. Ja nie wiedziałam, że są takie kawy rozpuszczalne, smakowe, naprawdę, bo ja nie piłam dawno takiej kawy. I była jeszcze waniliowa, ale ja lubię orzechowy smak, więc wzięłam sobie orzechową na spróbowanie. Jak będzie dobra, to będę sobie ją kupować. I mówię, jak zrobię tam rozeznanie w tej nowej pracy, sobie wezmę ten słoiczek po prostu tam, jak tam nic nie będzie i właśnie może będzie dobra, a jak nie, to zostawię w domu, zobaczymy. Także taka sytuacja, <laughs> uważajcie na promocje, bo promocje są bardzo zdradliwe.
Moi drodzy, mamy już wieczór, także szybko dzień minął. Chciałabym zakończyć tego vloga, pożegnać się z Wami. Mam nadzieję, że zostawicie mi jakiś miły komentarz pod filmem i widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!